Cześć, witam Was wszystkich w ostatnim żniwnym vlogu, ale ostatnim żniwnym vlogu oczywiście, jeśli chodzi o zboża i o koszenie tym oto <laughs> headerem, bo jeszcze przed nami 50 hektarów, z czego na co się składa 32 hektary z kawałkiem gryki i 17 z kawałkiem koniczyny. No i zobaczcie, jestem tutaj w trakcie montażu lamp Osramo. Po dwie tutaj na tym wysięgniku dla lusterek z jednej i z drugiej strony i tutaj są w miejscu fabrycznych lamp zrobiliśmy takie mocowanie. Jest tutaj blacha na wymiar tamtej lampy z mocowaniem dla lampy OSRAM i to jest zrobione, kurczę, jak fabryka chciała. Także jest szczelnie i to ładnie nawet wygląda. Tak jak mówiłem, wiele osób pewnie będzie dyskutowało, czy w takim kombajnie to wypada, bo to oldtimer i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, pomagał mi tutaj w montażu kolega elektryk. Przyszedł na piwko, na bajerkę sobie tutaj to podłączaliśmy. I mówi, że nie jest rolnikiem, ale tak popatrz na to i mówi: Boże, przecież to jest kombajn, to ma pracować, a nie wyglądać. To nie jest jakiś stary Jaguar czy Mercedes kolekcjonerski, żeby stał w garażu i był w 100% oryginalny. I według mnie ma rację. Mało tego, obaj stwierdziliśmy, że to wygląda genialnie, bardzo ładnie. Wcale jakoś nie rzuca się w oczy, że to jest tak, wiecie, czasami niektóre lampy LEDowe w ogóle nie pasują na danym sprzęcie. Tutaj mi się to bardzo podoba. Jedyne, co muszę zrobić, to zaraz zrobić porządek z kablami. To zepnę je taśmą jeszcze izolacyjną na wszelki wypadek i trytkami, żeby tutaj było ładnie wyglądało i na gałęziach się nie urwało. Jeśli chodzi o dobór lamp, to są te cuby, ta sama seria, która była montowana w 5R. Każda lampa po 45 watów i z przodu są lampy typu flood, czyli taki kompromis między zasięgiem a szerokością strumienia świetlnego. Idealne w sam raz według mnie tutaj pod kombajn z takim headerem, nie za szerokim, więc tutaj wydaje mi się, że ultra wide nie miałyby sensu, a spoty też, więc ten flood jest to chyba dobrym wyborem i ja już testowałem to w nocy, jak to świeci. Powiem wam, że świeci petarda. I zaraz przyjadę do domu, bo musieliśmy wjechać tutaj kosić jeden hektarek.
Muszę się dostać do zbiornika, więc jak był pod garażem kombajn, tego nie mogliśmy zrobić. Ale zaraz tutaj wyląduje lampa, bo już jest przygotowana wiązka. Tylko wykręcić jedną śrubkę i wkręcić lampę z Osramu. Tutaj pod rurę i z boku kombajnu jest lampa ultra wide. Też 45 watów. No i tutaj z tyłu dwie lampy po 45 W ultra wide, po to, żeby tam mieć dobre oświetlenie kombajnu. O, i proszę bardzo, tutaj mamy kolejny fajny zakup, którego sobie nie wyobrażam pracy już w żniwa bez niego. O, to jest dmuchawa, akurat Husqvarny kupiłem sobie 120 IB, nie wiem, czy to jest dobry model, czy nie. Akumulatorowa, dlatego Husqvarna, bo mieliśmy wcześniej Stihla, ale nie dmuchawy, tylko piłę i powiem wam, że z roku na rok, z każdym kolejnym modelem w naszym gospodarstwie one coraz krócej wytrzymywały się, zdenerwowaliśmy i sobie wzięliśmy Husqvarnę na próbę. Najpierw kupiłem kosiarkę, potem podkrzesywarkę żyłkową, no i teraz tą dmuchawę. I w żniwa to jest mega, każdemu polecam. Raz prawdopodobieństwo, że się jakieś zalęgną myszy, dużo, dużo mniejsze. Czystość, dużo fajniej się smaruje kombajn. No i też nie przywozicie tego na gospodarstwo, jak u nas wszystko jest wykostkowane, to ten syf się ciągle gdzieś tam kurzyło, więc warto sobie na polu na koniec dnia wszystko fajnie wydmuchać. I ogólnie na magazynie, czy w ogóle przy pensjonacie prace tutaj porządkowe są dużo szybsze, bo nie zawsze muszę brać teraz zamiatarkę w traktorku. Także to by byłoby na tyle. Na razie, do usłyszenia, cześć. Ostatni kawałek do koszenia, płaskurka Jara. Mimo że 2 tygodnie temu już kosiliśmy inny kawałek na północnym stoku, czyli teoretycznie na gorszym, jeśli chodzi o dojrzewanie zbóż. Ale tutaj mamy taką, powiedzmy, niecodzienną sytuację, w której no, te kwietniowe mrozy, które tutaj w tej płaskurce bardzo mocno dały się we znaki. Na niektóre płaskurki musieliśmy w ogóle to musieliśmy zlikwidować. Ta przez miesiąc stała w miejscu, cała pożółkła. I my w akcie rozpaczy, w związku z tym, że mamy tutaj wsianą koniczynę, nie chcieliśmy jej likwidować, zdecydowaliśmy się na Zdecydowaliśmy się na podratowanie ją jakimiś tutaj ekologicznymi witaminkami, włącznie z ASL-em, i ona po miesiącu zaczęła od nowa jakby ruszać z wegetacją. Jest marna jak na płaskurki w tym roku. Tamta koszona z poprzedniego materiału wygląda dużo lepiej. Natomiast mamy kalibrację miernika plonu z tamtego pola. I patrzcie, co on pokazuje. To jest średnio 4,80 tony z hektara, co oczywiście jest mało prawdopodobne, więc czyżby tak duża była różnica w gęstości? Być może. No, będziemy musieli nakosić przynajmniej cały zbiornik i zmierzyć tego zboża gęstość, no i będziemy mogli tak pi razy drzwi oszacować, tak? Natomiast jeżeli to nie jest 4,5 tony, jak tutaj pokazuję, a 3,5 albo nawet 3, to ja jestem bardzo zadowolony z tego pola i tutaj nie będzie żadnego, broń Boże, narzekania. Trafiają się chwaściki, ale myślę, że to nic takiego. Pole, jak wiecie, no jak widzicie, jest małe, bo to jest niecały hektar. I powiem wam szczerze, że nie opłaca się iść na nawigację, dlatego mam tylko włączony miernik plonu. Próbowaliśmy już, nie wiem, chyba 4 razy tutaj byłem przed rozpoczęciem zbioru. W ubiegłym tygodniu 2 czy 3 razy, bo były takie ładne upały. Codziennie przychodziłem i codziennie wilgotnościomierz pokazywał 30% wilgotności. Jeszcze się trafiały zielone kłosy. Nie mówię, no nie ma co wariować, to jest hektar koło domu. To można powiedzieć tak, można pojechać dla rozrywki. No i zobaczcie, od ostatniego mierzenia w środę, dzisiaj mamy poniedziałek. Czyli parę dni, z 38 zrobiło się, tutaj mam 14,3 i to już jest po kalibracji dzisiejszej miernikiem plonu. Czyli no, co by tu dużo mówić. Sympatycznie. A w czwartek mieliśmy mega ulewę.
To nie jedną, tylko w ciągu jednego dnia przyszły dwie takie nawałnice. Ale jak widzicie, parę dni słoneczka. Przyszedł moment, kiedy te nasiona już zaczęły dojrzewać, no i jest wilgotność. No i to jest znak, że nie zawsze trzeba się spieszyć. Bo jak ma dojrzeć, to dojdzie. No ale to też jest takie cwaniakowanie w momencie, kiedy ma się hektar do skoszenia niecały. Tak? A tutaj rolnicy mieli... Ja już skończyłem ozimę, a tutaj rolnicy konwencjonalni dopiero zaczęli wyjeżdżać. I nagle przyszły deszcze, no i zrobiła się, że tak powiem, panika. No i każdy tutaj starał się coś ukraść z pola. Patryk, nasz sąsiad, który nam często pomaga, też dwa razy przychodził mierzyć miernikiem u nas wilgotność, no bo chciał już jechać, no ale no tak samo, owies 30 parę procent. Tu z całego kawałka, tak realnie myśląc i sobie, nie wiem, szacując, jaki tu może być plon, to chciałem, żeby z całego kawałka był cały zbiornik płaskurki i to bym był, że tak powiem, bardzo zadowolony. No ale zobaczymy, co z tego będzie. Bo cały zbiornik to jest 6000, to jest około 3 ton. Ja bym był mega zadowolony. 3/4 zbiornika umiarkowane zadowolenie. A pół zbiornika to niestety, ale byłby smutek. No ale no trudno się spodziewać jakichś nie wiadomo jakich plonów po tym, jak ona faktycznie miesiąc walczyła po tym przymrozku sama ze sobą, tak? Czy da radę, czy nie. Ale i tak mi się wydaje, że zaraz przetniemy pole i na nawigację, a dlaczego by nie, na pół, żeby już się nie nawracać. Myślę, że to będzie nawet dobry pomysł. Jeszcze sobie tylko zrobię raz poprzeczkę w dół, żeby mieć 4 przejazdy, bo dlatego kombajnu my go porównujemy do Titanica. Bo zwrotność to nie jest jego najlepsza strona. Natomiast już na polu się bardzo fajnie pracuje.
Chociaż wiecie, ja mam porównanie do czteroklawiszowego kombajnu z 3-metrowym headerem. To dla mnie on może być niezwrotny, a dla kogoś, kto miał inny kombajn, inne doznania, no to ktoś może powiedzieć, że to fajny, kompaktowy kombajnik. Także zaraz sobie przetniemy. Jak widzicie, nie wiem czy widzicie, na kombajnie zawitało nowe oświetlenie LED. 11 lamp od firmy OSRAM. Także dziękuję za docenienie i ponowną współpracę. Muszę jeszcze tutaj tylko pozabezpieczać kable, nie zdążyłem przed tym wyjazdem. Świecą mega, to na pewno wam zaprezentuję. Zaprezentuję wam, jak to wygląda z zewnątrz. Zrobiliśmy adaptację, są założone nawet w miejsca oryginalnych lamp, ale komentarz o tym będzie później. Jednym to się może podobać, drugim nie. Dla mnie to jest raz, że rewelacyjnie wygląda, a dwa super, super świeci. O, już kierownik przyszedł, kierownik wszystkich kierowników. Co, chcesz wsiadać do mnie, czy co?
No i kurwa, tak ty kosisz, że tata rozbijasz.
Oj. Co? A.
Ale koniczyna, nie?
Koniczyna piękna tu wyszła. Naprawdę. <laughs> Ale miernik wariuje plonu.
Tak?
Czekaj, co on pokazuje?
Trzy.
3,85 średnia. <laughs>
A może to one ukosi?
Nie, nie będzie tak źle, jak myślisz. Bo ja ci powiem, że ukoszę dużo tutaj.
Tak?
Nie tak. Na pewno więcej niż to, co żeśmy zakładali przez ten przymrozek, nie? Bo przecież ona tutaj nie wiadomo było, czy ona w ogóle jej będzie.
Tak.
Chcę sobie na środku przeciąć.
A po co? Aha, Bożeż.
Ale wiesz, już zdążyłem zapomnieć,
Jak?
jak włączyć. Zaraz się dowiem, czekaj. Sekundę mogę.
Wyprostowało.
Sekundę mogę się, bo potem będę miał problem. Nowy odcinek? Nie. A, nowy odcinek. Jest 4,60. A, dobra, wszystko wiem, o co tu chodzi. Dobra.
Powoli, powoli, bo nie mieści się.
Już mówiłeś, że nie na kosza.
Co?
Mówiłeś, że nie na kosza, teraz, że się nie mieści?
No nie mieści się, wiesz. Kurde. Bo to kurwa jak wata.
O, 5 na godzinę niecałe. Także o, pół zbiornika już. Pół zbiornika, mój przyjaciel, to jest 1,5 tony. A ty chciałeś tonę z tego nakosić. Ty jesteś pesymistą. <laughs> Po niedzieli. Po niedzieli, no, niedziela nas pokosówką doświadczyła tak, że... <laughs> Tam co zrobisz? No dobra. A skosiłem 60 arów, nie, według niego. Jest pół zbiornika, więc będzie na pograniczu całego zbiornika. A cały zbiornik to jest 3 tony. A rok temu jaka była płaskurka? 5 razy lepsza i nie chciało sypać, nie?
No może plewy zbierasz.
Nie, nie bój się.
O.
<laughs> Coś leci chyba.
Dyrektorze.
No i co? Chciałem ci powiedzieć. 68 arów skoszone. Sucha, 14,3 wilgotność.
No.
Oho.
Stój, stój, stój.
No nic, musimy doprowadzić naszą pokosówkę, żeby chodziła jak ten kombajnik. <laughs> Ten kombajnik to jest poezja.
Nie kłujesz?
Nie wiem, chcesz zaglądnąć, to zaglądnij.
No miałeś puścić. Bo kuło.
Jak jest wilgotność taka jak 14,3, to ona może kuć nawet, żebyś nie wiadomo co robił.
Tak?
Jak już przedojrzała, wiesz? Ale ty potrzebujesz pokutego.
<laughs> Nie, bo to na nasiona te.
Ha. Myślałem, że dla cioci. Dla kur.
Na cioci to już coś tam dałem. Ale kurwa rzędy przepiękne koniczyny.
No i ty, takie małe pole i zobacz, jak ja się nawigacją bawię ładnie.
Za szybko.
Wiem, no zwalniam, zwalniam.
Ta młocarnia kurwa tam wrzeszczy. <laughs> Ser zrobił swoje.
<laughs> A ser zrobił swoje, zgadza się.
<laughs> Dodatek. Na tonaż.
No, ale będzie 3/4 zbiornika. To trzeba liczyć takie... A tu jest niecały hektar.
Hektar cały.
Ale pokazało mi 0,91. Ale wiesz, ja może granicą źle dojeżdżałem.
No. Jest 101. Było cały czas, ale obcięli jeden.
Ale 3/4 zbiornika to jest 4,5 tysiąca litrów. To będzie między 2,250 a 2,5 tony z tego kawałka. To się obroniłam. Bo przy cenie płaskurki to jest lepszy interes jak gryka.
No.
Tylko warunek jest jeden. Grykę to nawet tonę zawieziesz u nas, a płaskurkę musisz mieć tira. To jest właśnie to.
To będzie tir.
Za rok.
No.
Pan Mieczysław z miłą chęcią weźmie. Ja lubię tego kontrahenta, bo tego samego dnia pieniądze na koncie. <laughs>
Jeszcze nie wie, czy towar dobry, a już pieniądze daje.
Tak, już pieniądze są, bo umowa droższa od pieniędzy i to szanuję. Ale wiesz, my też zaufani jesteśmy, nie pies z pierwszej łapanki.
Ale skąd on cię zna? Czy ty z pierwszej, czy z drugiej?
No przecież, a owiec bezłuskowy komu woziliśmy?
Jemu?
No oczywiście, że tak. I to 2 lata pod rząd, on jeszcze dzwonił i się prosił, czy mamy więcej.
O cholera.
On za bezłuskowy płacił 2000 teraz.
Przez twoje jeżdżenie muszę tu przyjechać bronami za tą kubkę.
Nie, przyjedziesz Passatem i widłami.
Bo wyparzę het.
Ekologicznie. Ale smali, co? Słońce.
Dobrze, dobrze.
Tylko żeby nie popadało w czwartek, to może pokosimy. No byśmy prawie wszystko położyli. Nie, no wszystko byśmy położyli.
To co skoszą, tak.
2 dni. 2 dni byśmy wszystko położyli. Tak, słucham? Witam. Co E7 ED7? Nie. Znaczy jak sobie wejdę, to jest transfer danych, tak? A, ale wyłącz logowanie. O. No, już na polu jestem. No, bo ja sobie włączyłem sobie już no, router, nie? Na wszelki wypadek. No, z telefonu. I jeżdżę i pięknie prowadzi. Ta 4,6 metr. No, 4,60 idzie perfekcyjnie. Idzie praktycznie na pełen header. On tam ma co tam, 3 cm luzu, nie? Jakby się miał pomylić.
No, to nie błąd, także mówię. To nie błąd, ja nie jestem w stanie tak jechać. No dobra, także... No. Tak, teraz to nawet nam humor poprawia, bo pokazuje takie wyniki, które się nie spodziewaliśmy. Zaraz będę go kalibrował, ale już działa normalnie. No. No. Dobra, jest na razie w porządku, także jeździmy. Jakby się coś działo, to będę dzwonił. Na razie jest super. Okej, to ja zadzwonię za, nie wiem, za godzinkę czy za półtora, jak skończę to kosić, to na spokojnie. Dobra, dzięki. Dobra, dobra, super. No to dzięki, no do usłyszenia.
Co?
Od nawigacji dzwonił, czy w porządku, czy ładnie chodzi.
Aha.
Ty, no mówiłem, że to, wiesz, bo ja nagrywam cały czas, nie? I mówię, za małe pole, żeby jeździć na nawigację, a my już trzeci przejazd na nawigacji. I to pięknie idzie. Czekaj, bo tu nie ma co jechać, trzeba jechać na pół headera.
Tak, no przecież. Na pół bierzesz, kurwa, i mocarnia stęka.
Wiesz, bo dużo zielonego. Powiem ci, że jak kosiłem tam, jak go odbieraliśmy od Norberta i kosiłem pszenżyto i wiesz, ani jednego chwasta, no bo w konwencji. To człowiek nic nie usłyszysz mocarni. A idzie jak szatan. Nie ma nic gorszego jak mokre, albo właśnie zielone. Coś tam sypie się.
Jeszcze zakładamy, że 2 tony to będzie.
Widzisz, jak są 4 przejazdy na poprzeczce, to nie ma problemu.
To masz za dużo miejsc.
Ale wjeżdża idealnie wtedy.
No.
A 3 to jest, wiesz, powiem ci, że się nic nie nakosiłem. Chciałoby się 5 skosić dzisiaj. Najgorsze jest to, że płaskurka jest w tej łusce i on tak, tu zaświeci się, a potem 3/4 się nie chce zaświecić i nagle 3/4 przejdziesz parę metrów i zacznie pełen, bo on się robi kopiec. A nie, ona jak żyto się nie rozkłada po całym zbiorniku.
Ja wyskoczę tu zaraz.
No ale zobacz, faktycznie urealnia. 2,52 już średnia z hektara. Już coraz bliżej jest, nie?
Zajedzie, wyskoczy.
Trzymajcie się na razie.